Oła! O Jezu. O. Moja głowa. Oła, spadłem z nieba. O kurczę. O, nie. O Jezu, ale dziura. O. Oła. Jakaś kopalnia.
Kto ty jesteś?
Jezus! Nie strasz! Kim ty jesteś?
Ja jestem takim człowiekiem z plemienia. Inne plemię zaatakowała naszą wioskę. Zostałem tylko ja.
A jak ty się nazywasz?
Nie mogę zdradzić. Później ci opowiem.
Dobrze. I w ogóle to czemu to robisz? Kto was napadł?
Taka wioska z, z dalekich gór. E, oni wszyscy zabili naszą wioskę.
Waszych mieszkańców?
Tak. Właśnie się kryję teraz.
Ty jesteś wieśniakiem?
Tak. Od stu, od kilku lat się kryję w tych kopalniach. A ty skąd tu się wziąłeś?
Spadłem z nieba. O, na chwilę mi w głowie coś... Zas... Nie, bolała mnie głowa. No, co dalej?
E, masz tu. Masz tu kilof. I masz siekierkę. Możesz się nią obronić. Ja mam miecz i łuk.
A masz jedzenie?
Nie, nie mam jedzenia. Mam nasiona tylko. Uważaj na tą lawę.
Nie no, na razie mi niepotrzebne. Weź.
Dobrze.
Ja...
Ja już zapomniałem te okolice, więc yy, trzeba poszukać tego. Może najlepiej wyjdźmy na ląd. Skąd ty się wziąłeś? Jak się nazywasz?
No mówię ci, że spadłem z nieba, ale pochodzę z takiej dobrze wychowanej rodziny. Jak widzisz, moje ubrania są nawet czyste.
No, widać.
A nazywam się y, Michel.
Mhm.
Moi rodzice zginęli, bo też jakaś ich wioska <clears throat> z gór zabiła.
Jasne. Mnie przezywają wszyscy łysek.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Do lawy, do lawy. Ała, ej, ej, spalisz mnie prawie.
Przepraszam, przepraszam cię. O, dobra.
Dobrze, chodź na ląd.
No. Noc się zbliża. Ej, uważaj, szkielet. Te, tędy, tędy. Szybko.
Ej, noc się zbliża.
Dwa szkielety, uważaj!
Chodź na drzewo!
Uciekaj!
Na drzewo! Gdzie ty poszedłeś?
Tutaj jestem.
Gdzie? A tu.
Na górze. Tu.
To czekaj, to chodź się prześpimy tą noc.
Dobrze.
Jezus, już jest dzień.
E,
O, moje plecy.
e,
Halo, obudź się.
co to? Nie strasz mnie.
Już jest dzień.
No. To chodź najlepiej po drewno. Drewno jest najważniejsze w przeżyciu.
No, ja to tak zrobiłem. Tak, żeby... No to chodź, zbieramy te najpierw.
Masz siekierę, więc siekierką.
Ja właśnie zauważyłem.
A czy wiesz, jak wrócić do, do twojej tej plemienia?
No właśnie, nie wiem, bo nie wiem, co się stało. Ja pamiętam tylko, że sp- poszedłem spać i nagle spadłem z nieba.
Hmm. Może ty jesteś spadającą gwiazdą? Przyszłeś mi na pomoc.
Nie, tak to by mi ubrania spłonęły.
Aha.
Kurde, zatrułem się.
Zrobiłem. Masz. O.
O, zrobiłeś się. Mój tata mnie tego uczył. Tylko zawsze zapominam, jak to się robi.
Mhm.
Patyki umiem robić, ale kilofu to już chyba nie pamiętam. Tak? Nie, to jest mo- motyka. Sie- o, siekierę potrafię robić?
Masz. Masz.
O.
Obronisz się tym.
O, łopatę też umiem. Czym?
Tym.
O, dziękuję. Zasadź drzewa, jakby ktoś tu jeszcze był, to bym miał.
Może poszukamy tutaj na tej krainie innych tych żywych osób.
No. Jakby co, to mam już nasionka, więc jesteśmy tak w połowie sukcesu. Mm, gdzie poszedłeś?
Tutaj ścinam drewno. Za tobą.
A jak ty się nazywasz, bo zapomniałem?
Nazywają mnie Łysek.
Aha.
Więc będę też tak mówił, dobrze?
Dobrze. Ale parę rzeczy tam nie pamiętam, co się wydarzyło, ponieważ e, pojmali mnie wtedy, spalili tą wioskę i wrzucili mi to.
Jesteś może głodny, bo jabłko wypadło. Jesteś głodny?
Nie, też mam jabłko.
O, to zjem, bo ja też trochę, ja trochę głodny byłem. Ile masz drewna? Bo ja mam tylko trzydzieści desek.
Ja mam dziewiętnaście desek i szesnaście drewna.
No to jeszcze tak trochę pozbieramy.
Jeszcze troszkę pozbieramy i będziemy ruszać w podróż.
No, tylko najpierw będzie trzeba znaleźć pierwszy, pierwszy nocleg, co nie?
Tak. Najlepiej nie iść do tej kopalni, bo już tam znalazłem z dwa te creepery, co już no i rozsadzili prawie całą kopalnię. W tych kopalniach
Mam jedno mięso, mam jedno mięso z krowy.
w tych kopalniach czyha zło.
Dobra, to chodź, idziemy. O, jeszcze jedna krowa. Ty umiesz, do, ty umiesz dobrze strzelać z łuku?
Tak. W moich wioskach uczyli wszystkich, jak y, obronić się mieczem i jak strzelać z łuku.
Gdzie poszedłeś? A tam jesteś. Widzę cię. Macham ci mieczem.
Ja po drzewach skaczę. Szukam jakiejś wioski.
Może najpierw tu się osiedlimy. Tutaj zrobimy taką...
No.
Kurczę, ten pias... Ten... Ta ziemia jest trudna do kopania. Ła, ręka mi już boli.
Na razie
Au. Ale muszę nadal kopać.
kiedyś żyłem w swojej wiosce. Byłem nawet farmerem, ale zaatakowali nas wtedy.
O, to wiesz, jak się posługiwać nasionkami, to proszę, masz.
Dziękuję.
Czekaj, bo ja pamiętam, że jakoś tak się chyba drzwi robiło. O, mam, tak. Tu będzie trzeba postawić koklocka. Ała. Jak ręka mnie mocno boli. Mogę trochę odpocząć?
Tak. Ja tutaj wykopię trochę kamienia.
To mogę odpocząć?
Tak.
Mnie łapka boli. Oła. Dobra, już przestała boleć, to pomogę ci dalej kopać.
W zasadzie ile was było w tym plemieniu? I dlaczego tylko ty tutaj trafiłeś?
Nie wiem, dużo był, był burmistrz, wieś, wieśmiak, wieśniak taki, co on przy, przynosił dary od króla takiego jednego.
Mhm. A miałeś brata lub siostrę?
Nie, byłem sam. Też mi się nudziło, dlatego z psem cały czas spę- spędzałem czas. Pamiętam, że jeszcze piecyk umiałem robić. Mam. I tata mnie uczył robić węgiel drzewny. Chyba tak się to robi.
Hmm.
Dobra, już taka wystarczy, taka mała.
Ja czy tutaj na jeden raz wykopię i będzie dobrze wszystko.
Mam węgiel, mam węgiel drzewny. O, pochodnie. Postawimy przed domkiem. Tu. Tu. Masz jedną moją pochodnię, bo...
Proszę.
O, dziękuję. To tu postawię na środku. I poczekaj, może znajdę jakąś wełnę.
Dobrze. Tylko uważaj tam na siebie.
No, kurczę, tu nie ma żadnej wełny, nie widzę.
Tylko, bo nie chcę następnego tego przyjaciela stracić.
Ja muszę piasek pozbierać, na tym będziemy spać dzisiaj.
Troszkę niewygodnie będzie.
No, a piasek trochę mie- miękki jest. To gdzie już go mogę postawić?
Mm, gdzie chcesz?
Jeden tu, drugi tu. Ja będę tu spał. Przyjście. Albo nie, tu, bo tu się będę podeprzeć.
Masz kilof?
Tak, ale drewniany.
O, dziękuję.
O, sorki, trochę się przespałem. To co już? Wy, widzę, że wykopałeś to. Możemy chyba iść dalej spać, co nie?
Tak. Tak. To my pójdziemy spać.
To dobranoc.
Dobranoc. Ach.